Dlaczego zdecydował się Pan na zabieg depilacji?
Główny powód to wygoda przede wszystkim. Po prostu mi osobiście przeszkadzają jakiś większy zarost czy w niektórych miejscach, dlatego w sumie się na to zdecydowałem.
Jakie miejsca Pan depilował?
Przede wszystkim ręce, pachy. No pachy to teraz dosyć chyba powszechne. Tutaj między oczami, to ze względów kosmetycznych i częściowo klatka i brzuch. Nie ukrywam, nie jest to przyjemne na pewno. Polecam wziąć znieczulenie, jeśli ktoś nie wytrzymuje, które działa, także podczas zabiegu jest to dosyć znośne, także nie jest to jakiś straszny ból w każdym razie, można spokojnie to. Ze znieczuleniem to jest coś, tak jakby powiedzmy bardzo delikatnie ktoś się dotykał, ale to nie jest, tak jak mówię, jakiś straszny ból czy coś takiego. Każdy może iść, czy kobieta, czy mężczyzna, tu nie ma chyba podziału, to względy osobiste jedynie. Pani Ania bardzo miła osoba, bardzo dobrze wykonała swój zabieg, wykonuje, także nie miałem, bardzo dobrze się czułem, przyjemnie, <clears throat> także polecam.